To usunąć dawkę trochę zwiększyć.
Nie wiemy w sumie, do ilu obrotów się kręci. Siemanko, witamy na kanale Travi Garage. Dzisiaj taki na szybko materiał. Wczoraj, czyli w sobotę.
Prostownik to był odłączony cały czas.
Jo, serio?
No.
O, myśleliśmy, że ładujemy ciągnik, a...
Dziś jest sobota.
A, to dlatego się nie... Ciekawe, czy zapali.
No, dziś jest sobota, a wczoraj nam Krystian, pozdrawiamy Krystiana, to jest ten, co nam załatwił frezarkę i tak dalej, przeprowadził nam swój ciągnik. Chodźcie szybko wam z tej strony, czekaj Rafał, pokażę. Krystian miał problemy z pompą paliwową i Rafał na szybko wczoraj, zobaczcie tu. Pompa, to jest Rafał czego?
Ja nawet nie wiem chyba.
Nawet w sumie chyba nie wiemy.
Rotacyjna, to chyba od Ducato, ale bez turbo.
Tak, i spróbujemy teraz zapalić pierwszy raz na tej pompie. Działa!
Ale
No to robimy jazdę testową. Rafał wytoczył wczoraj w nocy o pierwszej taki dystans i zamontował tą pompę, nowe przewody, wtryski zostały stare. Zobaczymy, jak to będzie działać. Nie wiemy w sumie, do ilu obrotów się kręci ten ciągnik teraz na tej pompie.
I co, działa, nie? Pojechał na razie. Wydaje się, że wszystko ok. Chodzi normalnie, tak jak 60 w sumie. Most wyje standardowo. Jak to w 60 u nas nie wyje. I co, jak?
Dobrze, tylko chyba nie ma paliwa. Albo jest mało.
Rafał się skarży, że chyba mało paliwa.
Mało jest na pewno.
Uważaj tam na ten, nie? To w sumie, Rafcio, co, mamy pompę nową, tak?
Tak. No i w sumie tyle.
Tą, co przywiózł nam Krystian, pochodzenie nieznane.
No chyba to jest Ducato. To też jest taka boszowska pompa jak nasza, tylko nie ma tego zaworu na doładowanie.
Aha, czyli turbo tutaj już troszkę by było gorzej.
Tak, dokładnie tak.
Nie, no to tak jak na zwykłej pompie wtryskowej od 60, nie?
By trzeba dać dużą dawkę i tyle.
No i w sumie tylko wytoczyłeś tutaj ten dystans, tak?
Tak, i szpilki nawierciłem.
I przewody nowe, tak?
Tak.
A wtryski zostały takie same.
Wtyski te same zostały, dokładnie.
I od razu odpalił?
Nie.
Bo teraz to odpaliliśmy go w sumie, no pierwsze odpalenie powiedziałem, ale to nie było pierwsze odpalenie.
Pierwsze po ustawieniu już jakby powiedzmy.
A co ustawiałeś?
No kąt wtysku, bo jak ustawiałem na znaki, to w ogóle nie chciał zapalać.
Dobra, odpalamy, uwaga.
A, mogę zgasić. Trzeba bombę wywalić.
Gaszenie z kluczyka. Tutaj rachucia chuj. Nie ma. Prawdziwa profeska teraz.
Bo inaczej się nie da na tej pompie. Niż z kluczyka.
Ty się, Patryk, nie znasz. Ty masz oryginalne wszystko w 60.
Nic nie mam oryginalnego w 60.
Wszystko. Tylko masz tura.
Koła inne.
Napędu nie masz, nie masz turbo. Nie masz pompy rotacyjnej.
Jest mi niepotrzebne to.
Ale wąsiki żeś zapuścił. Chyba widzowie cię zjechali, to ci się głupio zrobiło.
Tak. Ty też masz te pypcie? Musisz ogolić?
Nie, ja się goliłem dzisiaj, bo grałem koncert. Dobra, tu jeszcze jest jeden. Rafcie, co robimy?
No nie wiem, to chyba jest zalutowane, spróbuję to usunąć, dawkę trochę zwiększyć.
Co mocy uzyskamy w ten sposób?
Trochę dymu, bo nie ma dymu.
No idzie, jak się lutuje tu, to jest dym.
Już końcówkę mam popsutą.
Zwiększymy dawkę, to może się pojawi dym i moc.
Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more ass than a toilet seat. Three to the one, from the one to the three. I met a bad bitch last night in the D. Let me tell you how I made her leave with me. Conversation and Hennessy.